Ja jestem świadomy tego, że zmienia się polityka w ogóle, zmienia się infosfera, media tradycyjne takie jak gazety, media tradycyjne takie jak telewizje, ale też tradycyjne takie jak portale duże, powiedzmy, które jeszcze w latach 2000 dominowały, nie odgrywają już takiej roli jak bezpośrednia aktywność polityka czy też danej osoby w mediach społecznościowych, umiejętność szczerego, autentycznego, aktywnego reagowania i bycia w komunikacji z wyborcami. Niestety ta sfera i ta umiejętność zdominowana jest przez działaczy partii populistycznych, którzy za pomocą właśnie fake newsów, kłamstw albo podkręcania emocjonalnego danych wydarzeń używają tych mediów niestety do wykrzywiania rzeczywistości politycznej na niekorzyść Polski czy też całego społeczeństwa. Chodzi mi chociażby o budowę takich nastrojów prorosyjskich, które widoczne jest w mediach społecznościowych od kilku tygodni, od kilku miesięcy. Pod tym względem z pewnością ta strona racjonalna, strona mojego też ugrupowania Koalicji Obywatelskiej ma pilne zadanie do wykonania. Staram się utrzymywać kontakt i na Twitterze, i na Facebooku, i właśnie poprzez budowę też kanału na YouTubie pod hashtagiem, powiedzmy, Bitwa o Prawdę, czy też Pogromców Populizmu, pozostawać w kontakcie, w relacji i na bieżąco też w tej infosferze uczestniczyć. Ale jest to wielkie wyzwanie na pewno dla partii racjonalnych, dla ugrupowań prodemokratycznych. To jest na pewno wyzwanie bardzo duże, które stoi przed politykami partii racjonalnych, ugrupowań prodemokratycznych, ugrupowań centrowych. Umieć znaleźć w sobie siłę, determinację do tego, żeby wejść w infosferę, żeby komunikować się, żeby bić się o prawdę. Jest to polityka bardzo bezpośrednia i też jako uczestnicy infosfery musimy znaleźć sobie determinację, wyszkolić umiejętności, żeby bitwę o prawdę wygrać, bo inaczej niestety ta infosfera doprowadza do przykrywania prawdy, do niszczenia prawdy, do zalewania nas wszystkich, całej Polski kłamstwami, fejkami, nieprawdami, manipulacjami, które znacznie szybciej rozpowszechniają się w tych kanałach od treści wartościowych i prawdziwych.